Witam Was na moim kanale. Dzisiaj przy rowerze została do zrobienia jedna jedyna rzecz, jedna jedyna rzecz, żeby ten rower wreszcie mógł wyjechać z tego pokoju i troszeczkę pojeździć po lesie, a mowa o łańcuchu. I nie o samym łańcuchu jako, jako nie wiem, produkcie i mówieniu o nim, że ten albo tamten jest lepszy, że najlepsze są złote, albo srebrne, albo czarne i tego typu rzeczy. To zostawiam Wam, Wy najlepiej wiecie, które łańcuchy są dla Was najlepsze. Jak zdążyliście może zauważyć, albo widzieliście poprzednie odcinki, łańcuch już tutaj był. Był mi potrzebny do y, założenia napędu i sprawdzenia, czy przerzutki dobrze chodzą, czy się wbijają biegi wszystkie i czy, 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 czy to działa. Czy, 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 czy w tamtym momencie, kiedy odtłuszczałem łańcuch, zrobiłem to w taki sposób, no po prostu wziąłem szmatkę, odtłuszczacz i go wycierałem, aż, aż wydawało mi się, że pozbyłem się tego, tego, tej, tej mazi konserwacyjnej z niego. Potem y, łańcuch trafił w to miejsce. Generalnie shake taki właśnie, może niekoniecznie benzynowy, ale w jakimś takim odtłuszczaczu biodegradowalnym, no jest dla mnie najskuteczniejszą metodą i, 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 i tą metodę jakby ja uskuteczniam osobiście i jestem bardzo zadowolony z efektów. Więc to samo spotkało oczywiście łańcuch, yy, który będzie jeździł na tym rowerze. Ale samo czyszczenie, oczywiście gdybym teraz założył ten suchy łańcuch na suchy napęd i pojeździł chwilę, prawdopodobnie to wszystko by w jakimś tam stopniu się zaczęło mocniej zużywać. Używałem oczywiście smarów, ale używałem też oliwek i na oliwkach się zatrzymałem w pewnym momencie. Procedura przy oliwce jest taka, że oczywiście cały napęd jest czyszczony, łańcuch też jest czyszczony, po czym łańcuch się oczywiście za, zapina i na każdy z ogniwek kropi się olej, olejek, oliwkę, żeby to wszystko się ładnie rozprowadziło, żeby każda kropelka wlała się tam między te ogniwka, no i potem ściera się do sucha łańcuch, można jeździć. Problemem tego rozwiązania jest to, że on zacznie zbierać brud i w moim przypadku było tak, że co wyjście na rower musiałem cały napęd od nowa po prostu czyścić i to jest takie, to było tak dla mnie troszeczkę frustrujące. Zaczęła się tlić taka wizja może, albo taki plan, że może by spróbować wosk. Przy zabawie z woskiem najważniejszą rzeczą jest idealnie wyczyszczony napęd, ale tak idealnie, wiecie, no to, to musi być perfekcyjnie czyste, czyli yy, no w moim przypadku no akurat teraz jest idealna sytuacja, bo to jest po szejku, tutaj jest wszystko nieużywane, macie czysty napęd, macie czysty, lśniący, piękny łańcuch i macie wosk. Akurat w moim przypadku jest to momum. No zakochałem się w tym produkcie, więc szczerze go polecam. Jeśli macie te rzeczy, to teraz zajmiemy się składaniem. Najpierw sobie założę łańcuch na napęd i go zapnę spinką.
Teraz przed samym aplikowaniem wosku warto, a nawet trzeba mocno go wstrząsnąć, ale nie tak i już, tylko naprawdę warto poświęcić chwilę czasu. No i wystarczy już tego szaleństwa. Teraz sama aplikacja jest bardzo podobna jak w przypadku innych smarowideł, czyli albo pojedyncze kropienie na każde z ogniw, albo przechylamy buteleczkę nad łańcuchem, kręcimy korbą i pozwalamy łańcuchowi samemu sobie zbierać zlatujący z butelki wosk. I ja wykorzystam <laughs> drugą metodę, czyli tą szybszą, ale nałożę też dwie warstwy. I tutaj podobieństwa do innych smarowideł się kończą. Wosku nie wycieram z łańcucha i nie wycieram łańcucha też do sucha, tylko będę kręcił teraz korbą w stronę tak, jakbym jechał. Będę zmieniał biegi z tyłu i z przodu, tak żeby wosk rozprowadził się na zębach kasety i na zębach korby. No i to tyle, jeśli chodzi o woskowanie łańcucha, a tak dokładniej to już chyba całego napędu. Kluczem do sukcesu jest oczywiście super czysty łańcuch, ekstremalnie czysta kaseta. Wosk nanosimy na łańcuch, kręcimy korbą, zmieniamy biegi z przodu, z tyłu, w zależności od tego, czy, czy, czy macie w ogóle z przodu biegi. No i trzeba też odczekać, aż wosk wyschnie. Według producenta piętnaście minut, natomiast raczej bym w to nie wierzył. Raczej, raczej to jest dłuższy czas. Ja zostawiam rower na całą noc. Poczekam, aż sobie wosk wyschnie, wejdzie w te wszystkie ogniwka tam, gdzie ma wejść. No i być może w najbliższym czasie zdarzy się taki fajny, w miarę ciepły dzień, że, gdzie wreszcie będę mógł ten rower wyciągnąć na dwór i wreszcie na nim troszeczkę pojeździć, czego oczywiście też Wam życzę. A na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się, cześć.